Znajdujemy się w zamku w Swobnicy, dawnym Wildenbruch. Zobaczmy, co z dawnej świetności zachowało się w środku. Dawni mieszkańcy korzystali z przepięknej, widocznej za moimi plecami, drewnianej klatki schodowej. Z dawnego wyposażenia wnętrz niewiele się zachowało. Nie ma już stolarki okiennej, podłogi są zniszczone. Zachowały się w niektórych miejscach niektóre malowidła ścienne, tak jak widoczna pod sufitem bordiura. Idąc po dzisiejszym pałacu trzeba uważać, najlepiej chodzić po belkach. Rezydencja w Swobnicy została zbudowana pod koniec XIV wieku jako siedziba komturii zakonu Joanitów. W XVII wieku została przebudowana do dzisiejszego stanu jako przepiękna rezydencja barokowa. W pałacu w Swobnicy niegdyś było bardzo dużo kominków i pieców. Żaden piec kaflowy nie zachował się, natomiast mamy kilka pozostałości dawnych, pięknie zdobionych sztukaterią kominków. Niestety ich stan techniczny jest tragiczny. Wywołują tylko i wyłącznie uczucie smutku. Nie wiemy, kto i w jakim celu zniszczył te kominki. Być może dawni poszukiwacze skarbów. Kominki są pozbawione sztukaterii. Ich elementy odnajdujemy w różnych miejscach. Przy odpowiednich środkach finansowych jest możliwość ich odtworzenia. Rezydencja w Swobnicy słynęła z pięknych dekoracji, z przepięknych sztukaterii na suficie, z których dziś niewiele zostało. Do końca II wojny światowej pałac w Swobnicy był własnością rodziny Hohenzollernów, dawnej dynastii Cesarstwa Niemieckiego i Królestwa Prus. Jak już wspomniałem, w rezydencji w Swobnicy niegdyś było dużo kominków. Znajdujemy się w miejscu, które myślę, że jest znane miłośnikom architektury i historii Pomorza. Tu niegdyś był kominek tak zwany przepołowiony. 2 lata temu elementy górnego gzymsu sztukateryjne przedstawiające liścia akantu zostały zdemontowane, zabezpieczone w skrzyni i czekają na czas, kiedy zostaną poddane renowacji. Tyle zostało z dawnych pieców kaflowych.
Naszą wycieczkę rozpoczniemy w Szczecinie. Odwiedzimy neoklasycystyczny pałac w Krzymowie, zobaczymy ruiny pałacu w Witnicy, w Gądnie. Pojedziemy do remontowanego od kilku lat neogotyckiego pałacu w Dolsku, gdzie jego właściciel opowie nam o historii obiektu, oprowadzi nas po wyremontowanych salach, pokaże park. Kulminacyjnym punktem naszej wycieczki będzie pałac Zamek w Swobnicy.